Cześć, wraca Aktivmed24, zapraszam Was do kolejnej lekcji. Nie może tutaj zabraknąć, gdy mówimy o przyimkach, przyimka auf. Auf oznacza na, ale na poziomie. Czyli jeżeli coś leży na jakiejś powierzchni, to użyjemy wtedy właśnie auf. Na biurku, na stole, na podłodze i wtedy właśnie będzie to auf. I teraz słuchajcie, auf możecie spotkać w takim zdaniu. Die Lampe steht auf dem Tisch. Albo ich stelle die Lampe auf den Tisch. Auf dem Tisch und auf den Tisch. Skąd w ogóle taka różnica? Posłuchajcie jeszcze raz pierwszego zdania. Die Lampe steht auf dem Tisch, czyli lampa stoi na stole. Stoi. Zadamy pytanie, gdzie stoi lampa? Na stole. Mamy pytanie gdzie, więc użyjemy celownika. Die Lampe steht auf dem Tisch. A drugie zdanie, ich stelle die Lampe auf den Tisch. Mamy, zobaczcie, ruch. Ja stawiam lampę na stół. Dokąd stawiam lampę? Stawiam lampę na stół. Mamy pytanie dokąd? Mamy ruch, dlatego po tym auf wystąpi biernik. Dlatego tutaj możemy zaobserwować różnicę. Die Lampe steht auf dem Tisch albo ich stelle die Lampe auf den Tisch. Czyli tu widzimy dokładnie celownik, a tu widzimy bardzo dokładnie, że użyliśmy biernika. I właśnie taka jest różnica. Jeżeli my użyjemy tego auf w określeniu, że coś się gdzieś już znajduje, to mamy pytanie gdzie. Użyjemy celownika. Jeżeli zaś użyjemy tego auf, bo chcemy powiedzieć, że ja stawiam, kładę coś na coś, to wtedy użyjemy biernika, ponieważ mamy ruch i zadajemy pytanie dokąd. No i czas na więcej przykładów. Ich habe einen Kuli. Mam długopis. Der Kuli liegt auf dem Schreibtisch. Długopis leży na biurku. Oder ich lege den Kuli auf den Schreibtisch. Ja kładę długopis na biurko, czyli mamy ruch. Ich lege den Kuli, einen Kuli auf den Schreibtisch. Ja kładę długopis na biurko. Czyli widzimy różnicę. Tu jest nie ruch, bez ruch. Mamy pytanie, gdzie leży długopis i odpowiadamy der Kuli liegt auf dem Schreibtisch, a tu mamy ruch ich lege einen Kuli auf den Schreibtisch, czyli mamy ruch, Pytanie dokąd i stąd też pojawiło nam się auf den Schreibtisch, a wcześniej auf dem Schreibtisch. Napiszcie swoje przykładowe zdania z przyimkiem auf i do zobaczenia.